Hemoroidy coś się znajdzie? Cztery sekrety. Dwa z kuchni, dwa z apteki. Co od Ciebie? Daj znać w komentarzu, obserwuj i chodź. Gdybym zapomniał, mały bonus w opisie. Wyobraź sobie, jak po ciężkim dniu siadasz na kanapie, lecz zamiast ulgi czujesz nieznośny dyskomfort. Temat, o którym nikt nie chce rozmawiać, ale tak naprawdę cierpi na niego co drugi dorosły. Jeden to ocet jabłkowy. Natychmiastowa ulga w pieczeniu. Siadówka z octu jabłkowego. Pół szklanki do wrzątku. Siadasz i się relaksujesz. To wszystko, co musisz zrobić. Są badania, które mówią, że ocet jabłkowy zmniejsza stany zapalne. Stany na hemoroidy ponoć nie ma nic lepszego. Więc wyrzucać skórkę z bananów, przyłóż w wiadome miejsce na piętnaście minut. Możesz również zmiksować skórkę z bananów z odrobiną wody, zrobić papkę, przyłożyć w wiadome miejsce. Co to daje? Zmniejsza ból, przyspiesza gojenie. Badania na temat bananów, które zawierają w sobie flawonoidy i taniny, które to działają przeciwzapalnie. Coś za grosze z apteki? Maź z nagietka. Nagietek to naturalny środek przeciwzapalny, który działa cuda. Na skórę, błony śluzowe, również zmniejsza obrzęki i przyspiesza gojenie. Z propolisem, czyli złoto od pszczół na hemoroidy. A to dlatego, że propolis działa silnie przeciwzapalnie i przeciwbakteryjnie. Wystarczy jeden czopek przed snem. Koszt dziesięć do piętnastu złotych. To tyle ode mnie. Wpadnij na bloga naturatata kropka p l, gdzie znajdziesz dużo więcej ciekawostek w tym temacie.